Cześć, witam Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku Might and Magic Duel of Champions. Dzisiaj powtórki od Salema. No i co tutaj jest istotnym tematem? Jest Crag Hack w głównej roli. Chyba pierwszy raz na kanale. Poziom jest na 1000 elo, ale zobaczmy Crag Hacka, jak się prezentuje w trybie Open. Na tym poziomie zaprezentuję Wam, odpalę no, dwie powtórki. W pierwszej mamy Damirię. Ten deck Damiri kipi aż od ognia. Zobaczymy, jak potoczy się ten pojedynek. Ok, mamy trzecią turę. Crag Hack wersja premium. Świetnie wygląda. Momencik. Jeszcze raz, tak jest. Z nagrody jest Kragi. Jedziemy z tematem. Świetny art Ważki. 16 do 16, już jest 13 do 16. I gramy dalej, gramy dalej. No tak, tutaj mamy tarczę. Czyżby ona poszła w użycie? Ok. Tutaj Salem wie, co się szykuje na pewno <laughs> od Damiri. Gracz niku Pinachet 900. No tak, tylko tutaj dwie kreaturki przetrwają. Gniew Arkata, ale idzie Wuty Szczęścia. Rywal. No i gramy dalej. No i mamy po 13. No 10 do 13. No oczywiście tutaj holud ręki. Co chwilę pojawia się od Damiri.
Co ciekawe, to jest jeden z tańszych deków, które tutaj odpalam z powtórek od Was. Oczywiście zostawię link do tego deku pod filmem. No. Ktoś, kto zaczyna przygodę z duelem i lubi grać w trybie open, no to może mu się spodobać ten deck. Nie jest jakiś kosmiczny, jeżeli chodzi co do wymagań kart w tym deku. Okej, dobra, ja się tutaj <laughs> zagadałem sam siebie. 10 do 6 do 4. Spopielanie. I teraz tutaj rywal musi się ratować czymś poważniejszym na pewno. Dobra. Wykorzystał Pinochet dwie tańsze karty. Gniew Arkata pozostawił raczej na tą turę, <laughs> którą teraz mamy, chociaż doszedł teraz Armagedon. Mamy tutaj spopielanie. Ognisty deszcz. No, zobaczymy. Jest Armagedon. No, Damiria w defensywie, co nie znaczy, że nie ma tego meczu pod kontrolą. No ale teraz każdy błąd to może być porażka. No dobra, jest w końcu Gniew Arkata. O proszę. Doszedł ołtarz cieni. No ale z kolei Salem ma bardzo dużo kreaturek na ręce. No i tutaj może się przez chwilę na pewno nastawić na prowokowanie Damiri, aby odpalała tutaj swoje zaklęcia. No jest popielanie, ok. Okej, gramy dalej. Jest podwójny atak. Niezniszczalny sęp.
I świetna karciocha Goblin. Nauczyciel. No dobra. Z tego, co tutaj widać na ręce rywala, może to ogarnąć spokojnie. No pytanie teraz, kto pierwszy wyczerpie się z kart, czy Salem z kreaturek, czy Pinachet z zaklęć. 10 do 3. Wynik się utrzymuje już od kilku tur. No, doszedł teraz też szybki atak. No, zobaczymy. Ale to na razie nie wystarczy. Powiedzmy, że tu jest teoretycznie 6 ataku, 6 damage'u. No dobra, 7 do 3. No i doszła kamienna tarcza. No ciekawy pojedynek, naprawdę. No 1000 elo, ale tutaj nieważne jaki poziom. Ważne, że jest ciekawy mecz. Atak zaskoczenia. No i tutaj można odpalić miesiąc tańczących płomieni. No, <laughs> tutaj już myślałem, <laughs> że coś innego wykombinuje Salem. No dobra, mamy koniec, mamy świetny pojedynek. No szybkie tury od obu graczy. 14 tur, 8 minut ponad. Użyte zaklęcia 0,13, a w stworzeniach 21,12. Okej, no bardzo ciekawy, przyjemny, lekki pojedynek od Salema na Crag Hacku. No, zobaczymy, co nas czeka w drugim pojedynku, na który zapraszam już teraz.
Ok, rozpoczęliśmy drugi mecz. Oczywiście Crag Hack w roli głównej i tym razem mamy tutaj Szar. Szar tutaj, co ciekawe, ma tylko 4 kreaturki w deku. Ogólnie tutaj jest między innymi no, Desperackie Natarcie, Wielki Finał Kata. To są jedne z kluczowych kart w tym deku. Kryształ Mocy. No dobra, zobaczymy, jak sobie poradzi teraz Salem z Szar. Ok, tutaj już mamy 3 kreaturki. <laughs> No, Crag Hack jak za starych dobrych czasów. <laughs> Od razu 3 stworzonka w pierwszej turze od Salema. No ale jest tutaj szybka odpowiedź, trzęsienie ziemi od rywala. Ok. Dobra, tu na szczęście jest smoczy kryształ. Będzie można coś zagrać fajnego. No dobra. O to chodziło na pewno Salemowi. Jest 13 HP. Uszar, ok. Magia w górę. Poszedł cyklon. Jest odpowiedź od Salema. Pierwszy koksiur.
Tak jest, tutaj trzeba umiejętnie rozdysponować kreaturki, które mamy na ręce u Salema. A tutaj rywalem jest gracz o nicku Walking Dead. Świetny serial. Świetna seria komiksowa. No i co my tutaj mamy? 20 do 9. No proszę, mamy tutaj dwie kreaturki u rywala. Jest oszalały cyklop z podwójnym atakiem. No tak, to już trzeba się ratować czym się da. Dwa roje insektów. I tu Salem odpowiada dwoma mocnymi kartami po raz kolejny. I teraz mamy ołtarz cieni. No. Wchodzimy w drugą fazę pojedynku. Czym teraz odpowie Walking Dead? No okej. Kamienna tarcza. Dobra. Pojawił się wielki finał kata na ręce Uszar. A Salem. Salem no ma sporo kreaturek na ręce. No i coś sobie wystawił przy okazji w tej turze. No czy tu może zaskoczyć rywal?
No, na razie niczym. Jest kamienna tarcza. Tutaj rywal się szykuje do czegoś mocniejszego na pewno. O, tu doszedł jeszcze ołtarz cieni. No i jest szybki atak. Pierwszy damage. <laughs> Świetnie to wygląda. Okej. A czyżby tutaj zapomniał zaatakować Salem? Szar? Albo coś mi umknęło. Dobra, gramy dalej, gramy dalej, bo tu mamy 13 turę już. 17 do 9. Drugi ciekawy pojedynek. No jest zakazany. O proszę, do tego mamy tutaj pustkowie, wersja premium. Ajajaj, kosmiczna równowaga. No. Salem gra <laughs> dwie karty w tym deku kosmicznej równowagi. No sprytnie to rozegrał Walking Dead. Wezwanie do broni. No dobra. No właśnie, chata krwawego szamana. Ale to jeszcze nie będzie GG. Tak jest, 2 do 9.
No, teraz pod ścianą stoi Salem. Chociaż czy ja wiem. No na razie ma się czym bronić tutaj Walking Dead. Poszły dwa cyklony. No dobra. Jest tu desperackie natarcie. Tylko pytanie, gdzie są jakieś kreaturki? <laughs> No, kosmiczna równowaga odpalona przez Walking Deada chyba była kluczowym momentem w tym pojedynku. Okej, 2 do 5. 2 do 4. <laughs> Kamienna tarcza. No dobra, tutaj nic się nie wydarzy. Chyba że jakiś offline, ale to nie sądzę. Okej, kreaturki.
Od Salema. No i kiedy nastąpi finish? No, panie Walking Dead. Kończ waść. <laughs> Jeszcze ołtarz cieni. No ładnie, tutaj mamy arenę 2 do 1. <laughs> I się teraz poddał. <laughs> No powiem wam, oryginalne zakończenie tego pojedynku. Rzadko się widzi coś takiego. <laughs> Tutaj niby rywal walczył do końca, ale nie miał szans od jakiegoś czasu. W końcu się poddał tutaj z jednym HP. Okej, dzięki Salem za te powtórki. Fajnie, no fajnie, że to Crag Hack. Tryb open. Ale Crag Hack, którego no dawno nie było i pierwszy raz chyba w głównej roli u mnie na kanale. Także fajnie, fajnie było odpalić te powtórki. No i co? Zapraszam Was do komentowania filmu. I widzimy się w kolejnych odcinkach z Duela. To na razie tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!